Co się z tobą dzieje?
Zasada numer 555. Zawsze słuchaj, gdy pani strict cię woła.
Jasne, jasne. Co mam zrobić?
Czas na porządki.
Właśnie przed chwilą posprzątałem pokój.
To nazywasz czystym?
Nie ma mowy, żebym to posprzątał. A co ty z tym niby zrobisz? Rany.
Wow, to był odważny ruch, ale w porządku. Pan Surowy już przygotował dla ciebie karę, niegrzeczny chłopcze. Ha. Pokażę ci, jak słuchać pana Surowego następnym razem.
Czy mogę mieć chociaż 10 minut prywatności, proszę?
Miłej gry.
Nareszcie. Nie będzie mi już zawracał głowy swoimi idiotycznymi regułami. Czemu to jest takie lepkie? O, chwila. Co się dzieje?
Mariah Pomacy.